Dachowski. Rajd Dolnośląski również dla Was nie jest pierwszyzną, prawda?
Tak, akurat na rajdzie dolnośląskim był mój debiut w rajdowym pucharze, także tym bardziej go miło wspominam.
Jakie zatem nastawienie na ten prawie że koniec sezonu jeszcze trochę do ugrania jest w klasyfikacji generalnej?
Tak, no my walczymy i jakby nie kalkulujemy. To jest jak każdy inny rajd, przykładamy się i chcemy walczyć o jak najwyższe pozycje.
Będzie trudno, bo będzie ślisko.
No, z pewnością. Co prawda dwa odcinki jadą dokładnie w takiej samej konfiguracji jak rok temu i 2 lata wcześniej, także dosyć są już znane dla nas. Jednak warunki są na tyle ciężkie, że no jednak tor jazdy i prędkość trzeba inną dobrać, jak i również opony.
Drodzy Państwo, Rajd Dolnośląski to trochę ruletka. Przede wszystkim jeśli chodzi o dobór opon. Jak poradzą sobie Mateusz Kubat i Grzegorz Dachowski na trasie, dowiemy się już jutro o godzinie 17:30.
Znaczy ten, awaria.
Więcej szczęścia niż...
A generalnie jak zawsze bardzo fajny i wymagający z pewnością rajd, bo naprawdę te odcinki są fajne i trudne. Tym bardziej ciężkie były warunki, bo naprawdę było bardzo dużo brudu, syfu. Doszedł fragment nowego odcinka, około 10 km BGK, który był bardzo szybki i przy okazji brudny, no i nowy dla nas jednak. Także no emocji nie brakowało i wiele się działo na trasie i wiele jakby było też momentów takich podbramkowych już wynikających z szybkości. Bardzo fajnie, no, dużo się też jeszcze nauczyliśmy dzięki temu rajdowi. No i zobaczymy, co dalej. No, brakło 2 sekundy do drugiego miejsca, ale niestety otrzymaliśmy 20 sekund kary za trochę losowe spóźnienie na PK, co już nie od nas zależne do końca. Próbowaliśmy to jeszcze odrobić i wrócić na drugą pozycję, no ale no, ostatecznie brakło 2 sekund i brakło tego odcinka pierwszego z pętli, który został odwołany, no, na naszą niekorzyść.
Powiedz o planach na Cieszynkę, bo w punktacji zrobiło się bardzo ciasno.
Tak, no trzeba będzie jechać na pewno rajd Cieszyńskiej Barbórki, no ja nie ukrywam, że już <clears throat> jest krucho, ale no trzeba jeszcze resztki sił i zebrać w sobie, no i wystartować, no i walczyć, no bo jesteśmy w takiej sytuacji teraz, że no opłaca się jechać i myślę, że cały pech, co nas tam gdzieś prześladował w tym sezonie, no to żeby sobie wynagrodzić jakimś sensownym miejscem na koniec sezonu.
Dzięki.
Honda Civic Type R z numerem 103. Oni, drodzy Państwo, triumfowali na dwóch odcinkach specjalnych, jednak w ostatecznym rozrachunku są na trzecim miejscu w klasyfikacji generalnej siódmej rundy rajdowego Pucharu Polski. Mateusz Kubat, Grzegorz Dachowski. Jednak jest atak z boku, chłopcy trochę nieśmiało otwierają te szampany, ale myślę, że będzie rewanż. Nie ma żartów, drodzy Państwo, z szampanem. Poprosimy teraz, aby